Siemaneczko, z tej strony INGENIOUS Kamil i witajcie dzisiaj już w trzynastym odcinku z naszej serii Kariery Realem Oviedo w F C dwadzieścia cztery. A ja was na start oczywiście bardzo serdecznie poproszę o zostawienie łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, link w opisie, a także do napisania jakiegoś komentarza. I z tymi subskrypcjami też bardzo was do tego zachęcam, ponieważ większość z oglądających moje filmy mnie nie subskrybuje, a byłoby bardzo mi miło, gdyby to się zmieniło. W każdym razie gramy sobie dzisiaj dalej. Muszę wam się przyznać, że bardzo długo nie nagrywałem tej kariery. Może nie bardzo długo, ale miałem przerwę, w związku z czym muszę sobie trochę pewne rzeczy poprzypominać. Już starałem się to zrobić przed odcinkiem. W ostatnim, jeśli nie wiedzieliście, ale zachęcam was do sprawdzenia najpierw, zrobiliśmy kilka interesujących transferów i mam nadzieję, że to wszystko jakoś zadziała. Dzisiaj mamy spotkanie pucharowe, już jest to jedna ósma, poza tym mamy jakieś wiadomości, odczytajmy je sobie. Jest, e, oferta wypożyczenia za Borja Sancheza, ale nie sądzę, że jesteśmy tym zainteresowani, on nie jest młody, raczej potrzebujemy takiego zawodnika. Tutaj była oferta sprzedaży Bretonesa. W sumie nie wiem, dlaczego chciałem go sprzedać, ale okej. E, albo on miał klauzulę odstępnego, chyba tak, już nie, nie pamiętam dokładnie. Może wy pamiętacie, napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba ta seria. E, i tutaj rozważę twoją prośbę, okej. Nie wiem, o co chodzi, w sumie nie, nie wczytywałem się, zobaczymy, co tam dalej. Czy nasz zespół jest ustawiony, żeby sobie odpocząć? Chyba nie, a to jest naprawdę ważne spotkanie przed nami, dlatego chciałbym nas tutaj odpowiednio przygotować. Wydaje mi się, że mm, o, widzę, że na przykład Castro to będzie zmęczony niestety. Huerta zresztą też, także tutaj nasz zespół nie będzie w pełni gotowy. Zobaczymy jak reszta. Z tego co kojarzę, to w tej serii ustawiałem tutaj już tak raczej automatycznie te treningi, ale tutaj może przed takim ważnym meczem pucharowym to ustawię to trochę inaczej. Mm, Bretones u nas gra na prawej obronie, więc myślę, że to była po prostu oferta, mm, spowodowana klauzulą wykupu, którą chyba usunęliśmy. Tu jest, e, podstawowo Arteaga, e, Labrowicz, ale też u nas pojawił się mocny zawodnik Desplanches z potencjałem aż osiemdziesiąt trzy, czy też Reger, e, czy też Spillers, również młody obrońca z dużym potencjałem. Mam nadzieję, że podobają Wam się te transfery. Jeśli tak, to dajcie koniecznie znać o tym w komentarzach. Też zapraszam do sugerowania jakichś kolejnych ruchów. Jeśli nie na tę karierę, no to po prostu na kolejne jakieś pomysły, odcinki, więc, e, zobaczymy, co tam przed nami. Tym ra-, tymczasem przechodzimy już do spotkania z Elche. Tak jak powiedziałem, w, e, Puchar Hiszpanii, jedna ósma. A my mamy, e, opcję zmiany pozycji dla Solbakkena i to jest całkiem istotne, żeby on był już tym prawym skrzydłowym.
bo wtedy będzie mógł podstawowo wchodzić tutaj do, na, do naszego składu. Niestety overalla mu to nie podwyższa. Możemy za to podwyższyć mu, e, ustawiając tutaj plan treningowy e, wspierający, rozgrywający. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeśli chodzi tutaj o naszych zawodników, gagatków, to tak to się prezentuje. Eric Sanchez, najwięcej goli, na środkowy pomocnik. E, Santiago Castro, on cały czas się rozwija, no też ta presja, wydaje mi się, że bycia młodym i gra, grania tutaj. Santi Cazorla z wielkim doświadczeniem, Obeng na wypożyczeniu fajnie, Alvarado fajnie, Alemao też spoko, więc Huerta trochę kiepsko, ale jeśli reszta daje radę, to ja też tutaj nie mam jakiejś konieczności, żeby konkretni zawodnicy zdobywali bramki. Zobaczymy, jak to spotkanie pucharowe, jak uda się nam zagrać. Przejdźmy więc do spotkania. Możemy jeszcze w sumie zobaczyć, co tam w mediach piszą na ten temat. Może coś ciekawego. Przyszłość Solbakkena to na pewno, a poza tym, czy coś interesującego o tym samym spotkaniu? Chyba nie, więc nie ma aż takich emocji. Elche to też jest zespół z naszej ligi, także kalma, kalma. A ja Wam przypominam o subskrybowaniu tego kanału, wbicie na Discorda, link w opisie i zobaczmy, czy jakieś sensowne zmiany da się tutaj robić. Ja nie chcę też jakoś bardzo ryzykować, więc może nawet w ogóle nie będę robił zmian. Zostaniemy przy tym, co jest i zobaczymy, czy uda się wygrać. Tutaj Sanchez jest na ławce, możemy go dać w sumie za sobota. Dzisiaj wyjątkowo i zobaczymy, jaki będzie wynik. trzy, dwa, jeden, dwudziesta druga godzina, a wynik jest cztery do jednego. Tak jest, mamy ważne zwycięstwo. Castro, Eric Sanchez, Eric Sanchez i Colombato. Wow, ależ to był mecz. Jeszcze pojawił się na boisku Alemao. W sumie od razu już na drugą połowę. Spoko zmiany, jeszcze Spillers też, więc naprawdę dobre debiuty. Labrowicz, bardzo dobre spotkanie. U nich Nunez, to raczej nie jest Darwin. Ale mamy fajne, fajne, fajne mecze. Tutaj staram się przyjrzeć tym zawodnikom, czy ktoś tutaj jakoś bardzo intrygująco zagrał. Castro, fajnie. Więc ja się bardzo cieszę, bo tym samym meldujemy się w ćwierćfinale Pucharu Hiszpanii, a to jest naprawdę dużo. Będziemy grali z zespołami pokroju Atletico, Villarrealu, Cadiz, Realu Sociedad, Barcelony, Getafe i Hueski. W zasadzie to chyba tutaj jedynie może Cadiz yy, i, te, i Huesca to są zespoły z yy, właśnie z Segunda División, cała reszta to już jest Primera División, także tu może być naprawdę ciężko i nie zdziwię się, jeśli nasza przygoda się skończy właśnie tutaj, ale zobaczmy w sumie, jakie mamy cele zadania, bo ja nie pamiętam, czy jakieś są oczekiwania odnośnie Pucharu Hiszpanii. Nie, już je spełniliśmy, także bardzo dobrze.
Natomiast oczywiście będziemy walczyć, ja tutaj się nie poddaję w żadnym stopniu. Zobaczmy, co tutaj jeszcze do nas przychodzi. Raporty za e, report, repo, raport, oj, ale się tutaj poplątałem, za Debasta. Fajny zawodnik, ale osiem i pół miliona, bardzo duża kwota. Jakub Piotrowski, tu już chyba nikt obecnie nam się nie pojawia, także przechodzę sobie tutaj i oferta wypożyczenia Sancheza, nagrodę z turnieju. Raczej odrzucamy tę opcję. Ja nie wiem, czy ja go wystawiłem, na, no ja go nie wystawiałem, także ja tutaj nie wiem, skąd w ogóle te propozycje są. Może on coś powiedział, że jest nie do końca zadowolony, bo pewnie też nie gra aż tyle, ale ja potrzebuję też takiej rezerwy właśnie w postaci takiego zawodnika. Tutaj niestety trochę mamy straty w lidze, nawet nie trochę, trzeba to poważnie gonić. A my gramy z Getafe, okej, to mówiąc szczerze nie jest najgorzej, gramy jeszcze u siebie. Jeśli chodzi o tabelę, to jestem prawie że pewny, że tutaj nie ma Getafe, bo to jednak jest klub lepszy. Szkoda, że ta Huesca się nie trafiła, bo to jest klub, z którym na spokojnie moglibyśmy powalczyć. Ale może z Getafe też będzie jakaś nadzieja. Zobaczymy. Borja Sanchez w pełni skoncentrowany. O, bo ja zespołu nie przygotowałem w ogóle. Zapomniałem, ale trudno. Przechodzimy do tego spotkania. Raport przedmeczowy oczywiście trzeba sprawdzić. Tak to się prezentuje. Czy ktoś ciekawy może, ale chyba nie. Przechodzimy i też jeszcze raz Wam przypominam, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, wbijcie na Discorda. Dzisiaj Labrowicz się rozwinął super, ale chciałbym, żeby zagrał sobie Desplanches. Poza tym oczywiste takie zmiany tutaj, bo są wykończeni niektórzy nasi zawodnicy. Santi Cazorla dzisiaj oczywiście wchodzi, ale mało nie może za bardzo. Może za Huertę dzisiaj by dostał szansę Sanchez właśnie. Ja bym chciał. I czy coś jeszcze możemy tu zrobić? Chyba nie. Zostaniemy przy tym, co jest. Huerta się oczywiście pojawi na ławce. Nie ma opcji, że nie. I mam nadzieję, że uda się mimo wszystko wygrać tym składem to spotkanie. trzy dwa jeden u siebie. Jaki będzie wynik? dwa do dwóch. Oj, oj, oj. To jest niedobry wynik. To jest niedobry wynik. Alvarado i Colombatto. Ale to jest wynik, który, który jest smutny w zasadzie, nie, bo, bo to jest kolejna strata punktów. Ja się obawiam, że naprawdę daleko odlatujemy od tego mistrzostwa, być może nawet od awansu, co jest bardziej tragiczne. Ale zobaczymy. Przed nami ważne spotkanie teraz pucharowe, więc e, chciałbym się na nim skupić. Dajmy chyba wszystkim... O, Kostas nie będzie gotowy, nie wiem w sumie. Właśnie nie wiem, jaki plan tutaj najlepiej dostosować. Najlepiej to wiadomo, że indywidualnie jakoś, ale no też czy się chce tak każdemu to ustawiać? Nie. Tym razem już, już mi się nie chce względem poprzedniej kariery. Ale może, że to jest taki naprawdę ważny mecz. Być może też pożegnanie z naszym pucharem. To się postaram. Wra- wróci oczywiście Labrowicz do składu. Tutaj niestety Desplanches zagrał bardzo, bardzo słabe spotkanie.
Santi Cazorla też już tyle nie daje. Eric Sanchez to jest podstawa naszego zespołu. Santiago Castro się rozwija, to jest fajne, ale wiecie, ja tutaj mam taką pewność, że o ile ci zawodnicy zostaną u nas w zespole e, po tym sezonie, to uda się awansować w kolejnym, ponieważ nawet jeśli w tym by się nie udało, to po prostu nie zatrzymamy tego rozwoju, który tutaj jest. Naprawdę ci zawodnicy rosną jak na drożdżach i wydaje mi się, że to jest coś, o czym trzeba pamiętać, więc też spokojnie. Borja Sanchez, no, nie jestem nim zainteresowany w tym spotkaniu, także przechodzimy do meczu pucharowego, też kończymy okienko transferowe. Ja już nie mam żadnych tutaj marzeń transferowych, więc zostaniemy przy tym składzie, który mamy. Wydaje mi się całkiem kompletny. Zobaczymy może, w zasadzie pomińmy ten ostatni dzień, po co ja mam tutaj czekać. I tak nie zrobimy żadnych transferów, także kończymy to. E, możemy sobie zobaczyć tutaj jeszcze jakieś informacje, czy są jakieś odnośnie naszego zespołu. Chyba nie, tylko o, tylko o ym, transferach. Znaczy, oj, przepraszam, o meczu z Leganes, który zremisowaliśmy niestety. W każdym razie przechodzimy już do spotkania z Getafe, które gramy u siebie. Mamy jeszcze dwie wiadomości. Raport o juniorach mogę w sumie zerknąć, bo nie pamiętam dokładnie, co się tutaj znajduje, ale na razie nikt szczególnie ciekawy. I koniec ostatniego dnia okienka, pięćdziesiąt jeden milionów łącznie zostało wydanych, także to nie jest aż tak dużo. Przechodzimy sobie do raportu przedmeczowego i widzimy, że to już jest poważny zespół. Poważny zespół, z którym może być ciężko walczyć, bo po prostu to jest zespół z Primera División, z La Liga. W zasadzie nawet zobaczyłbym, jak wygląda ich pozycja w lidze, tak z ciekawości, bo żeby wiedzieć, z kim my w zasadzie rywalizujemy dzisiaj, także przechodzę sobie tutaj do innych lig i zjeżdżamy aż do hiszpańskiej La Liga E A Sports. Właśnie La Liga Santander mogłem gdzieś powiedzieć, ale chodziło mi oczywiście o La Liga E A Sports. I przechodzimy, Getafe zajmuje miejsce trzynaste, także tak, Cadiz też jest tutaj w La Liga. Także jest to zespół, z którym będzie pewnie ciężko, ale może się uda, kto to wie, będziemy próbowali. Przechodzę do tego spotkania, zarządzam drużyną. Czy jakieś zmiany? Wydaje mi się, że nie, bo ten skład jest po prostu najlepszy i ciężko tutaj na razie dawać jakieś poprawki, także trzymajcie kciuki, zasubskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, napiszcie jakiś komentarz, zostawcie właśnie łapkę w górę i może to wszystko pomoże, żeby u siebie wygrać z Getafe, ale jak będzie, Tu, tu, tu. Tak jest, tak jest, co się stało? My to naprawdę zrobiliśmy. My to naprawdę zrobiliśmy. Real Oviedo jest w półfinale Pucharu Hiszpanii. Półfinale Pucharu Hiszpanii. Co się tutaj stało właśnie? Huerta i Cazorla z bramkami. Santi Cazorla, który wchodzi w pięćdziesiątej czwartej minucie, trzy minuty później strzela bramkę. Wchodzi za naszego najlepszego zawodnika i w wieku tych czterdziestu lat strzela gola. Ale co to było za spotkanie? I to wcale nie byliśmy gorsi. Naprawdę to był fantastyczny mecz. I Huerta w końcu z golem. I to jakim? Jak ważnym. E, fantastycznie tutaj ta radość wydaje mi się nie być przesadzona. Ja nie wiem, jak to tam wygląda, jeśli chodzi o Real Oviedo, o sukcesy ich poprzednie. Musiałbym to sprawdzić, ale dalej przychodzi Real Sociedad, Villarreal, Atletico i Real Oviedo. Także to są już naprawdę trzy marki bardzo, bardzo, bardzo mocne. Nie pamiętam, czy tutaj półfinał jest dwumeczem. Chyba tak. E, także tutaj to będzie jeszcze większa walka. Ale ja już tutaj naprawdę nie mogę na nic liczyć. Natomiast oni powinni nas wnosić w tych mediach. To, co my tutaj zrobiliśmy, e, w hiszpańskich mediach oczywiście, to jest naprawdę nieprawdopodobne, ponieważ chyba nikt się tego nie spodziewał, że aż tak daleko zajdziemy. W każdym razie oferta transferu z Legii, żeby kupić Alemao. I mógłbym w zasadzie o tym pomyśleć, ale ja raczej go nie chcę sprzedawać, tak szczerze, więc dwudziestopięciolatek, siedemdziesiąt overalla, on jest w porządku zawodnikiem, także ja bym go zostawił, także niestety Legia tutaj dostaje odmowę, ale myślę, że dobra próba. Tutaj przełożone spotkania, śmieszna nagroda, zawodnik zawieszony niestety, Marcel Ruiz, to jest nasz ważny zawodnik. Okej, on chce odejść, bo on był ważny. Powiem tak, dużo się nauczyłeś. Zobaczymy, on pewnie już będzie tak faktycznie chciał odejść i nie będzie dało się go nic z nim zrobić, także zobaczmy tutaj sytuację jego kontraktową. Natomiast nie podoba mi się ta, ta sprawa. To jest lewy pomocnik, Borja Sanchez i prośba o transfer. Sześć spotkań zagrał. Dwa lata, cztery miesiące. No to w zasadzie my możemy go trzymać, także tutaj nie mam z tym problemu, żeby go utrzymywać. Wiecie, czasem mu dawać szansę, on będzie po prostu niezadowolony, nie ma klauzuli, także jeszcze długo z nami pogra, na pewno kolejny sezon może. A my zobaczmy, z kim my zagramy w półfinale La Liga, no i znaczy Pucharu Hiszpanii, Real Sociedad. To jest naprawdę mocny przeciwnik, cieszę się chyba, że nie Atletico, chociaż zobaczmy, jak to wygląda w lidze, kto tam jest wyżej. Ja nawet no, nie myślałem, żeby patrzeć na te topowe zespoły.
Wtedy, ale niestety widzę, że Sociedad jest wyżej niż Atletico. Villarreal, Sociedad, Atletico to jest kolejność. Ani Real, ani Barcelona już nie są w walce o to trofeum. Za to jest Real, tylko że Oviedo. Także tutaj taka zmiana i robimy coś, myślę, że historycznego. Tymczasem ustawmy nasz skład. Chyba da, powinniśmy dać po prostu maksymalny odpoczynek każdemu, więc zastosuj plan do wyjściowej jedenastki. Każdy tutaj niech wypocznie przed tym spotkaniem z Elche, tak? Się nie mylę? Nie, to jest z Eldenese, o. Także to nie jest Elche. Drobna pomyłeczka. Mamy jakieś nominacje. W ogóle wszystkie, przynajmniej trzy są z Leganes. Czwarty raczej nie, także to może być w ogóle nasz zawodnik, tak, bo ja w sumie nie znam ich jeszcze. Zobaczymy sobie zresztą. Nie, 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 to jest Lo-, Locadia. Także, ale widać tutaj nudno, jakoś nikt o nas nie pisze, e, tylko mamy spotkanie takie reklamowane, to następne właśnie. I do niego też przejdźmy sobie w takim razie. To jest mecz, który już naprawdę liczę, że wygramy, bo o ile na etapie pucharowym idzie nam świetnie, to tutaj też chciałbym pewnych poprawek, więc postarajmy się to zrobić. Dzisiaj niestety Marcel Ruiz wypada, więc pojawia się oczywiście Santi Cazorla. I tutaj w zasadzie na ławce może się pojawić też Sanchez. Poza tym w zmianach za Costasa pojawi się Spillers, za Arteagę Reger, który trochę jest rozkojarzony, Desplanches, myślę, i może, może dzisiaj, ale mało sobie zagra od pierwszej minuty. Trochę takich rotacji, mam nadzieję, że to nie zaszkodzi, a wiecie co, mam nadzieję, że wy też zasubskrybowaliście już kanał, bo my wygrywamy dwa do zera, Alvarado i Huerta. Nieźle się nam rozkręcił ten lewoskrzydłowy, ponieważ wcześniej tych bramek nie strzelał. Dobry mecz Desplanchesa, w końcu czyste konto i wygląda to naprawdę dobrze. Nawet Borja Sanchez zagrał fajny mecz, udaje się zdobyć w końcu trzy punkty. Czekaliśmy na to, nie ukrywam, więc to jest na pewno ważne. Szkoda, że nie mogę sprawdzić teraz za bardzo z tym Pucharem Hiszpanii, czy to jest nasz najlepszy wynik, ale najwyżej w kolejnym odcinku postaram wam się powiedz, powiedzieć na ten temat, jak jest. Ok, on tutaj pracuj dalej, a zobaczymy. Ok, ale on jest rotacyjny, więc spokojnie, tutaj też dajemy szansę naszemu lepszemu bramkarzowi. Tymczasem za dwa dni jest spotkanie, ale czy to jest już... Tak, to jest już mecz z zespołem w ramach półfinału. Ja tutaj myślałem, że będzie dłuższa przerwa, a to wychodzi na to, że my będziemy mieli bardzo rozkojarzony skład w takim razie. Znaczy albo rozkojarzony, albo zmęczony, więc w zasadzie nic dobrego.
Ale cóż, ja tutaj, tutaj, tutaj też już mówię wyraźnie, że nie liczę na nic, więc ym, trzeba też na to patrzeć w ten sposób. Drugi półfinał jest reklamowany. Ten pewnie dla, z perspektywy Realu Sociedad to jest jakiś wielki farcik, że się im tak trafiło, ale my chcemy to zmienić. Chociaż będzie bardzo trudno. Oyarzabal, Andre Silva, Takefusa Kubo, Zubimendi, Lenormand, yy, Tierney. Tutaj naprawdę jest kogo wybierać. To jest naprawdę mocny zespół. I przechodzimy do tego spotkania na wyjeździe, też ciężki teren, my jesteśmy zmęczeni, ale to też nie mamy takiego złego składu od razu, żeby, żeby się, wiecie, żeby się bać. Mam nadzieję, że damy sobie mimo wszystko radę. Wychodzimy takim składem, naszym oczywiście podstawowym i mam nadzieję, że jakoś uda się zaskoczyć, albo przynajmniej wyciągnąć wynik, który nie będzie bardzo zły przed rewanżem. Ale jak będzie na wyjeździe? Du, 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 du. jeden do jednego, ej! I to jeszcze przeważaliśmy. pięć strzałów, pięć okazji. Colombatto z bramką. W zasadzie mogę mówić, że to jest fantastyczny wynik, patrząc też na to, że oni grali podstawowym składem, jeśli się nie mylę. A tutaj naprawdę dobry mecz. Huerta dzisiaj trochę gorzej, Sobot się pojawił, ale jeden do jednego na wyjeździe. Biorę to, biorę to i jedziemy w takim razie u siebie walczyć o finał, dosłownie o finał. E, także to jest coś pięknego. E, drugie miejsce zajmujemy w tabeli ligowej, także udało nam się Real Valladolid wyprzedzić. Mamy siedem punktów straty do Espanyolu, także tutaj też jest drobna poprawa zauważalna. E, Borja Sanchez, ok, e, musisz odzyskać formę. On chyba jednak będzie chciał zostać, nie wiem. E, ok, Dawid Costas oczekuje znakomitych występów, nie wiem. Raczej nie zamierzam go zastępować, bo jest niezły. E, chyba że jest stary, ale to już nie pamiętam. E, czy coś tutaj chcemy jeszcze dzisiaj zrobić? Za cztery dni mecz jest z, ze Sportingiem Gijón, jeśli się nie mylę. E, także to też jest ważny mecz. E, tak jest. Później Burgos, e, Valladolid, kluczowy w zasadzie mecz. I spotkanie z Realem Sociedad już za dwa tygodnie, trzy tygodnie kolejne. Potem Levante, z Racing, e, tutaj Alcorcón, czy jakoś tak, Villarreal B. A, dobra, bo my jesteśmy, okej, ja w ogóle nie wiem czemu, ale myślałem przez chwilę, że jest już czerwiec, także <laughs> tutaj się trochę zagalopowałem i się dziwię, czemu ta liga jeszcze tyle trwa, ale najbliższe spotkania tak właśnie wyglądają. Chyba te puchary, które wiecie, jest przerwa zazwyczaj w rozgrywkach, puchary są rozgrywane właśnie dużo w zimie, a potem, potem finał jest pod koniec roku, przynajmniej w Hiszpanii. Jakoś mi się tak zaczęło to już wszystko mieszać. My przechodzimy do spotkania tutaj z naszym ważnym rywalem, z naszym takim największym chyba rywalem, nawet mogę powiedzieć. Więc to też jest istotne, żeby tutaj być gotowym odpowiednio. Może taki zmienię Teraz plan dla wyjściowej jedenastki. Tutaj też musimy dać chyba trochę odpocząć niektórym, na przykład ale mało, bo on po prostu jest słaby w tym odpoczywaniu. Zresztą tak samo jak Borja Sanchez. Spiller z kolei trochę treningu potrzebuje. I zobaczymy, może się uda też tutaj wygrać. Byłaby to fajna seria zwycięstw z, z ważnym też przeciwnikiem na wyjeździe, więc oni mogą być pod wrażeniem tego, co my osiągamy. Eric Sanchez, dobre występy, tak jest. Cieszę się, że ktoś to w końcu zauważył, że nasz kapitan tutaj naprawdę jest fajnym liderem tego zespołu. Zobaczmy sobie czat z zawodnikami. Okej, czemu on tyle z nami rozmawia? Nie wiem, ale przechodzimy do tego spotkania. Raport przedmeczowy, czy ktoś tutaj jest istotny? Wiem, że my tutaj sprzedaliśmy jakiegoś zawodnika, tylko ja już trochę zapomniałem kogo. Może tak patrząc sobie przypomnę. Mm, tak mi się przynajmniej wydaje, że kogoś tutaj sprzedaliśmy. Ale ciężko mi po takiej przerwie nawet powiedzieć, kto to jest dokładnie, niestety, bo też nie montowałem tych ostatnich odcinków jeszcze, tak wam powiem, więc bardzo słaba seria tutaj Sportingu w ostatnich spotkaniach, jeśli chodzi o bilans. Także wcześniejsze odcinki montowałem, także nie mam, wiecie, tak najnowszej bazy danych z informacjami. Eric Sanchez już ma osiemdziesiąt jeden overalla i ja się tylko obawiam, że jeśli byśmy nie awansowali w tym roku, to on niekoniecznie będzie chciał zostać w naszym zespole, co jest całkowicie zrozumiałe. Ja nie chcę tu za bardzo rotować, bo to jest ważny mecz, dlatego zostaniemy przy tym, co jest. Mogę dać Sancheza na ławkę jedynie i mam nadzieję, że uda się jednak to spotkanie wygrać. Mam nadzieję, że Wy też subskrybujecie już ten kanał, ponieważ tak jak wcześniej mówiłem, większość z Was tego nie robi, mimo że ogląda moje filmiki, ale mam nadzieję, że to się zmienia, tak samo jak liczba łapek w górę i tak jest, trzy do jednego wygrywamy i to jest duża dominacja. Colombato, Bretones i Eric Sanchez. To ten zawodnik jest naprawdę niesamowity. Fajnie, a my zagraliśmy cały mecz bez żadnych zmian, ale widać, wszystko się tutaj udało, dobre spotkanie. Trzymamy poziom, który już powinniśmy mieć i to jest bardzo dobra informacja, myślę, że na koniec tego już trzynastego odcinka, ponieważ całą resztę zobaczycie w kolejnym. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, link w opisie, także napisania komentarza o treści Santi Cazorla. Dzięki i siemano!